No matter what you say, what you do, I will only have to be with you. No matter what you say, what you do, I will only have to be with you. No matter.
No i siemanko, witam serdecznie. Piękna pogoda, wiosennie w końcu. Jestem dziś w lasku, nowy teren. Taki terenik. No i co, jak na razie słabawo. Jeden moniak. Już myślałem, że jakieś sreberko, taka strasznie dziwna patyna. No, okazał się zwykły fenolek. Cesarstwo. A teraz zobaczcie. Jest cebulka. Zdezelowana. Był kiedyś zegarek. Poszukamy, może gdzieś dewizka obok leży. <laughs> No i tak ogólnie takie tereny dziś. Jest w planie jakiś modnik. Zobaczymy, jak to będzie z fantami. No i taki modniczek znalazłem. Opuściłem ten starszy las, bo nic specjalnego poza tą monetką jedną i tym zdezelowanym zegarkiem. Pokażę wam na mapie, jak to wyglądało. Jakieś chyba poletko tu było, albo łączka. No i pierwszy sygnał. Zobaczcie. Jest piękny guzik. Bardzo ładny. No taki troszeczkę, kurczę, powiem wam, dziwny, bo jakieś dwa otwory, jakby coś na nim jeszcze było. No i ciekawie. Ogólnie sporo puszek. Dziś chyba biję rekord. <laughs> Z 20 sztuk znalazłem. Tutaj jakiś śmietnik już widzę z daleka. Także pewnie parę też się wybierze. No już widzę z daleka, że są.
Tu jedna, tam druga. Dobra, zobaczymy. Mam nadzieję, że coś tu fajnego wpadnie jeszcze. No i zobaczcie, co mamy. Dawno nie było. Jest medalik. Aluminiowy, zobaczymy, w jakim będzie stanie. O, całkiem przyzwoity, fajna patyna złotawa. Skraplerz. O, domyję i wrzucę wam fotkę. Ale fajnie. O, według map tutaj, gdzie się znajduje, było jakiś teren rolny bądź łączka. Fajnie, bo trawa opadła. Można śmiało śmigać. Auto sygnałków ogólnie. Teraz całkiem ładny, 63. Sprawdzimy, cóż tam się kryje. Chyba widziałem moniaka. No i gdzie to się podziało? Medalik. Kolejny medaliczek. No, bardzo ładny. No super. Dawno kurczę nie było żadnego dewo, a dzisiaj już drugi. No pięknie.
Fajny teren. Zobaczymy, jak będzie dalej. Kurczę, do tego filmu nie trzeba chyba dodawać żadnego podkładu muzycznego. Wystarczy się wsłuchać. Ptaszki śpiewają, no i kolejny fancik. Jest ołowiany żołnierzyk. Calutki, z podstawką. No fajnie. Taki fancior. Słuchajcie, pytam sam siebie, gdzie te monetki. Jest kolejna, ale słabiutko, bo tylko fenolek. Trzecia Rzesza. O, stan dostateczny. Słuchajcie, sporo łusek pierwszowojennych. A tym razem ładny sygnał. I coś w tej grudce siedzi. A, tylko guzior. Myślałem, kurczę, że moniak. Rancik wystawał. Mówię, 100% moneta, to guzik. Słuchajcie, kolejny sygnał. Ładnie, mocnie bije, 83. <clears throat> Mam nadzieję, że nie kolejna łuska. Nie, jest krągłość. Albo guzik. Nie, monetka.
Fenolki pruskie i chyba będzie trójka. Tak, 120 część tolara. Trzy feningi. Fajny, spory moniak. Szkoda, że nie srebrny. <laughs> Dobra, lecę. Pod takim dąbczakiem. Słuchajcie, patrzcie. <laughs> Jaki widelec, nie? Mówię sobie kawał kolorku. Kawał jakiejś miedziuchy. Ale zaczynałem go przecierać i nie wierzę, nie? Kawał srebra. Zobaczcie. Kurde, jaki widelec. Kto tym jadł? Jest punca. 800, z tego co widzę. No ale kurczę, powiem wam, waży swoje. Dobrze by uderzył, to by i może i zabił. <laughs> Zaraz przetrę tą puncę. No fajnie, fajnie, kurczę. Mówię, dawno sreberka nie było. Liczyłem na jakiegoś moniaczka, a to proszę. Jaki wielki. No fajny teren, fajny teren, trzeba się pokręcić. Chociaż miejscami ciężko. Jakieś jeżyny, nie jeżyny, krzaczory. Trochę podmokło. Podmokły teren miejscami. Buty trochę obłócone, ale kurczę, warto się pomęczyć. Dobra, <laughs> lecę. Słuchajcie, wracając jeszcze do widelca. Przetarłem go trochę. Jakiś herb. Coś takiego. Lekko go wyprostowałem, no i kurczę. Całkiem dobry widelec. Dobra. No słuchajcie, żeby tradycji stało się zadość. <laughs> Chwila przerwy. Takiej scenerii. Pojemy, odpocznę chwilkę i lecimy. I lecimy dalej. Słuchajcie, dziś mnóstwo puszek i mnóstwo łusek, chyba z 10 sztuk. Łuseczek najróżniejszych, od myśliwskich po, tak jak mówiłem, pierwszowojenne. Teraz ładny sygnał mamy. 80.
Sprawdzimy razem. Trochę śmieci było, ale też nie sporo. Nie jest tak źle. Kurczę, wykrywacz ucieka. Nie wiem, czy to wyszło, czy nie wyszło. Cóż to jest? <laughs> PRL-ek już. Już myślałem, kurczę, że sreberko przebite. No to PRL. Zmienił mi ten rewers. 70. rocznik. Coś ostatnio mam szczęście do tych PRL-ków, które posłużyły jako podkładki. No, coś takiego. Dobra, lecę. No i słuchajcie, kolejne dwie monetki. Pierwsza była tu. No jakieś 5 metrów. Jest kolejna. Pierwszy moniak. Nie wiem, co to jest. Coś strasznie zajechane. Nie ma, kurczę, dzisiaj za dużo tych monet, także <laughs> trzeba się cieszyć ze wszystkiego. Nie wiem, spróbuję to rozszyfrować w domu. No a teraz wpadł fenolek. Całkiem ładny stan. 1900 rok. O. No stan piękny. No tak jak mówię, nie ma się zbytnio czym chwalić, ale ważne, że pochodzone. Dobra. Lecę, mam jeszcze chwilę, zobaczymy. Zobaczymy, co tu jeszcze będzie. Pół godzinki mam. Może coś ciekawego jeszcze wpadnie. No i mamy kolejny sygnał. 78, 79. Sprawdzamy. Coś w grudzie.
O, jest jakiś kawałek mosiądzu. Przepraszam, ołowiu. <clears throat> No, znajomy kształt. Jest przęślik ołowiany. Dziurka zaklejona. Spróbujemy ją przeczyścić. No, takie cudo. Dobra. Lecimy. No i co, słuchajcie, kończymy na dziś podsumowanko. Już jedna reklamówka opróżniona ze śmieci. Tam była większość puszek, chyba no, dobre 10. 10-15 sztuk. O, jakiś guzik. No i guziczki to od razu w śmieci walę, bo nic specjalnego. Sporo łusek, tak jak mówiłem, sporo łusek. Sporo puszek. Sporo jakichś tam kolorków, drutów. Co tam po drodze mi jeszcze wpadło? Wpadła mi monetka, słuchajcie. Jeden fening prusak. No ale słabiutko tutaj z tymi stanami, ta jedynie ta jedyneczka. W ładnej kondycji. Zobaczę, jak ta trójka będzie wyglądać po przemyciu. Chyba wszystko pokazałem. Było co to było. <laughs> Bez większego szału. O, ten żołnierzyk całkiem fajny. Calutki przęślik. Ten guzik mnie zastanawia, ciekawią mnie te dwa otworki. <clears throat> No jest dewo, są dwa medaliki. No ale fantem dnia jest ten wielki, wielki <laughs> widelec, zobaczcie. Masakra. Zważę w domu, dodam wam fotę, ile waży, ale no kurczę, no nie wiem, nie mam wagi, ale z 50 gram, no nie wiem sam. Nie będę strzelał. Zważę w domu i zobaczymy. No, także tyle. Tyle na dziś. Przyszły weekend planuję polecieć w jakieś nowe tereny. Nowy lasek mam na oku, również młodnik. Niedaleko jakiś tam wiatrak był. Także zobaczymy. Na razie tyle ode mnie. Pozdrawiam serdecznie. Dużo zdrówka tradycyjnie i do następnego. Pozdrawiam.